Tu Radio Impuls T W R Polska. Zapraszamy na program Wędrówka przez Biblię.
Bóg pragnie naszej przemiany, pragnie naszego rozwoju, uświęcenia, duchowego wzrostu. Ostatnio mówiliśmy o skutkach, jakie wywołuje w naszym życiu działanie Ducha Świętego, który zamieszkuje nasze wnętrze, gdy zwracamy się ku Bogu z wiarą przyjmując Jego dar zbawienia oferowany nam w Chrystusie. Mówiliśmy o wspaniałych skutkach, jakie może przynosić przemieniające nas działanie Ducha Bożego. Dzisiaj rozwiniemy ten temat, studiując słowa ostatniego rozdziału listu do Galacjan.
Gdy poddajemy się przemieniającemu działaniu Ducha Bożego, w naszym życiu pojawiają się wspaniałe efekty Jego obecności. Rodzi się wtedy, jak określa to apostoł Paweł, owoc Ducha Świętego. Owoc ujawniający się w naszym postępowaniu, w całej naszej życiowej postawie, w naszym zachowaniu, w naszych słowach, a także w naszych myślach. Owoc Ducha Świętego opisują słowa piątego rozdziału listu do Galacjan. Wymienionych jest tutaj dziewięć wspaniałych cech życia chrześcijanina, życia człowieka przemienionego przez Ducha Bożego. Są to miłość, radość, pokój, cierpliwość, uprzejmość, dobroć, wierność, łagodność i samoopanowanie. Aby te cechy, te wspaniałe jakości występowały w naszym życiu, musimy, zgodnie ze słowami apostoła Pawła, być prowadzonymi przez Ducha. Musimy chodzić w Duchu. Pan Jezus powiedział, że jest drogą do Ojca i zapowiedział, że pośle nam Ducha Nauczyciela, Ducha Prawdy, który będzie nam przypominał i będzie ożywiał wszystkie Jego słowa. Właśnie te Boże słowa, takie jak rozważane przez nas dzisiaj, są światłem, pochodnią na drodze, którą idziemy jako Boże dzieci ku swemu niebiańskiemu Ojcu. Musimy jednak szczerze wyznać, że uczynki naszej grzesznej natury są jeszcze bardzo liczne i bardzo złe. Widzimy, że często nie potrafimy postępować tak, jakbyśmy pragnęli i że jedynie dzięki Duchowi Bożemu jesteśmy w stanie odnosić zwycięstwa w duchowej walce pomiędzy ciałem a duchem, czyli pomiędzy naszą upadłą naturą a Duchem Świętym w nas działającym. Zwycięstwo w tej duchowej walce jest osiągalne dla każdego chrześcijanina, który, jak pisze apostoł, ukrzyżował swoje ciało, to znaczy Poddał się w chwili nawrócenia i poddaje się stale na co dzień ciągłej Bożej przemianie, krocząc drogami wskazanymi mu przez Ducha Świętego. Naszym zadaniem jest poświęcić codziennie czas na to, by przypominać sobie prawdy Bożego Słowa i by stosownie do nich żyć, pozwalając Duchowi Bożemu działać w naszym wnętrzu. I mówiąc obrazowo, nawiązując do przenośni, którą apostoł Paweł rysuje przed naszymi oczami, jeśli ukrzyżowaliśmy nasze ciało, czyli naszą złą, starą naturę, musimy pozostawić je mocno i bezpiecznie przybite do krzyża. Tam, gdzie to ciało nasze powinno być i na co zasługuje. I nie wolno nam nawet dotykać palcami gwoździ. A jeśli żyjemy w Duchu Bożym, to musimy chodzić według Ducha. To znaczy, musimy aktywnie kroczyć z Nim przez życie. Tak więc, gdy przyjdzie kusiciel ze złymi podszeptami, musimy natrzeć na niego odważnie i stanowczo ze słowami: należę do Chrystusa. Ukrzyżowałem swoje ciało, swoją grzeszną naturę. Jest nie do przyjęcia, bym nawet pomyślał o zdjęciu tego ciała z krzyża. Należę do Chrystusa. Mieszka we mnie Duch Święty. A więc serce i umysł kieruję na sprawy Ducha i będę chodził według Ducha Świętego, według Jego porad, według Jego linii każdego dnia. W taki obrazowy sposób możemy opisać prawdę naszego codziennego życia chrześcijańskiego. Jest to prawda o duchowej walce, w której na co dzień musimy wybierać to, co dobre, to, co Boże, co wskazuje nam Duch Święty. Musimy na tym, co pochodzi od Boga, koncentrować się i aktywnie z naszym Panem współdziałać, aby w chwili powtórnego przyjścia Chrystusa być przygotowanymi do przebywania z Nim już w sposób bezpośredni, twarzą w twarz. Te nasze dotychczasowe rozważania były właściwie podsumowaniem treści przedostatniego, piątego rozdziału listu do Galacjan. Natomiast końcowy, szósty rozdział listu rozpoczyna się następującym wezwaniem apostoła. Bracia, jeśli ktoś zostałby przyłapany na jakimś wykroczeniu, wtedy wy, którzy żyjecie duchem, z całą łagodnością kierujcie go na dobrą drogę. Niech jednak uległ pokusie. Dźwigajcie wzajemnie swoje ciężary. W ten sposób spełnicie prawo Chrystusa. Jeśli zaś komuś się wydaje, że jest czymś, choć jest niczym, to sam siebie oszukuje. Niech każdy osądza własne postępowanie. Wtedy będzie miał podstawę do chluby w sobie samym, a nie przez porównanie z kimś innym. Każdy bowiem ma do dźwigania swoje własne ciężary. Uderza nas w tym wezwaniu apostolskim jak gdyby kontrast pomiędzy dwoma jego wypowiedziami.
Najpierw apostoł pisze: dźwigajcie wzajemnie swoje ciężary, a w starszym przekładzie jedni drugich brzemiona noście. A potem w wierszu piątym apostoł pisze: każdy bowiem ma do dźwigania swoje własne ciężary. Czy nie ma tutaj sprzeczności? Spróbujmy zrozumieć ten problem. Użyty najpierw przez apostoła zwrot jedni drugich brzemiona noście odnosi się do odpowiedzialności każdego chrześcijanina za swoich braci oraz do konieczności niesienia im pomocy w ich walce z pokusami i w ogóle w życiu na co dzień. Paweł ma tu na myśli oczywiście tych braci, którzy dopuszczają się grzechu i potrzebna jest im pomoc. Użyte tutaj przez apostoła słowo brzemię odnosi się do wszelkiego rodzaju kłopotów duchowych człowieka oraz wszelkiego zagrożenia wiszącego nad nim. Jest to zbyt duży ciężar, by sam człowiek mógł go udźwignąć. Mamy tu więc do czynienia z praktycznym zastosowaniem Chrystusowego przykazania miłości. Powinniśmy pomagać bliźnim w pokonywaniu przez nich kłopotów duchowych oraz innych problemów codziennego życia. Natomiast słowo użyte przez apostoła później w wierszu piątym, ciężar, ma trochę inne znaczenie. Dokładne znaczenie pierwszego słowa brzemię, użytego w wierszu drugim, dotyczy dźwigania dużego ciężaru, wielkiego, przekraczającego siły, wymagającego pomocy. Natomiast słowo ciężar, użyte w wierszu piątym, odnosi się do mniejszego ciężaru, który, jak można się spodziewać, dana osoba może ponieść sama, bez pomocy innych. Każdy ma więc brać na siebie swoje obowiązki. Apostoł uczy więc prawidłowej postawy chrześcijanina. Ma ona polegać na tym, że każdy wierzący ma pomagać bratu, który ma kłopoty, przeżywa trudności. Jeśli jesteśmy zbyt dumni i ufni w swoje siły duchowe i nie uświadamiamy sobie, że jesteśmy słabi, jak ten, który zgrzeszył, okłamujemy siebie, podkreśla apostoł, bo tylko Duch Święty w nas da nam niezbędną siłę do przezwyciężenia pokus i ataków szatana, a także uzdolni nas do pomagania innym, naszym braciom. Apostoł wzywa, każdy zaś niech bada własne postępowanie, a wtedy będzie miał uzasadnienie chluby wyłącznie w sobie samym, a nie w porównaniu z drugim. Każdy więc człowiek sam odpowiada przed Bogiem za swoje postępowanie. Wina innych nie może być dla mnie wymówką.
Sam odpowiadam za to, jak postępuję wobec pokus, słabości i problemów. Jest to kwestia ponoszenia indywidualnej odpowiedzialności za swoje postępowanie przed Bogiem. Natomiast inną kwestią jest potrzeba braterskiego pomagania sobie w każdej potrzebie. Są sytuacje, kiedy pomoc drugiego chrześcijanina jest wręcz niezbędna. Apostoł sam doświadczył takich chwil. Na przykład o swoim pobycie w Macedonii napisał, że nie mógł zaznać spokoju, zewsząd uciśniony walkami z zewnątrz i obawami od wewnątrz. A potem, gdy przybył do Macedonii Tytus, Paweł napisał z radością: ten, który pociesza uniżonych, Bóg, pocieszył mnie przez przybycie Tytusa. Tak, Bóg udzielił Pawłowi wielkiej pociechy poprzez przyjaźń Tytusa, przez dobre wieści, które on przyniósł. Ludzka przyjaźń, dzięki której jedni drugim pomagamy nosić swoje brzemiona, jest częścią celu, jaki Bóg wyznaczył wszystkim wierzącym. Właśnie dlatego nie powinniśmy zatrzymać swych brzemion dla samych siebie. Szukajmy jakiegoś wierzącego przyjaciela, który dopomagałby nam je nosić. Przez tego rodzaju wspólne noszenie brzemion wypełniamy prawo Chrystusowe, pisze apostoł. Prawo Chrystusowe nakazuje, żebyśmy się nawzajem miłowali, tak jak On kocha nas. Na tym właśnie polega nowe przykazanie, które Chrystus nam dał. A więc trzeba kochać bliźniego, to znaczy wypełniać prawo Chrystusa, Jego polecenie. Taka miłość nie musi prowadzić do heroicznych jakichś działań na pokaz, dla wszystkich wiadomych czynów poświęcenia. Wiedzie raczej do zwyczajnej, ludzkiej, niepozornej, nikomu nieznanej, bardzo często nie rzucającej się w oczy służby. Gdy widzimy na przykład kobietę, dziecko czy starszego człowieka niosących ciężką walizkę, czy nie ofiarujemy im pomocy? Tak samo gdy widzimy kogoś, kto ma ciężkie brzemię na sercu, jest zatroskany, czy nie powinniśmy być gotowi podejść do niego i wziąć nieco na siebie z tego jego brzemienia? Musimy być także dostatecznie pokorni, by pozwolić innym uczynić z nami tak samo. Człowiek noszący czyjeś brzemię pełni wielką służbę. Robi to, co każdy chrześcijanin powinien i może czynić. Jest to naturalną konsekwencją działania Ducha Chrystusowego w nas. Tak właśnie wypełnia się prawo Chrystusowe. Jeden z ojców Kościoła napisał, że dlatego chrześcijanie muszą mieć silne barki i potężne kości. Muszą być dostatecznie silni, by móc unieść nawet najcięższe brzemię.
Apostoł pisze: jeśli kto mniema, że jest czymś, będąc niczym, ten samego siebie oszukuje. Tak, jeśli ktoś z nas nie chce nosić brzemion innych, dlatego że mu się wydaje, że jest to jakaś niska posługa, której jemu wielkiemu nie godzi się spełniać, bo to oznacza pokorę, uniżenie, to wtedy zachowujemy się wobec takich ludzi z pogardą. Mamy wysoką opinię, wielkie mniemanie o sobie i zupełnie tak, jak gdyby prowokujemy innych albo zazdrościmy innym. Jesteśmy zarozumiali. Kiedy myślimy, że jesteśmy czymś, odmawiamy innym usługi, pomocy, aby ponieść wspólnie z nimi ich brzemiona. Ktokolwiek myśli w ten sposób o sobie, oszukuje samego siebie, podkreśla apostoł. Zarozumialstwo jest próżną chwałą. Dowodzi, że człowiek ma o sobie zupełnie fałszywe mniemanie. Dopiero gdy Duch Święty otworzy nam oczy, widzimy, kim naprawdę jesteśmy. Jednym z zadań Ducha Świętego jest uświadomienie nam naszej grzeszności. Gdy Duch Święty otwiera nam oczy, widzimy, że jesteśmy buntownikami wobec Boga, swojego Stwórcy, i że na nic innego z Jego ręki nie zasługujemy, jak tylko na unicestwienie. Gdy sobie to uświadomimy, gdy o tym będziemy pamiętali, nie będziemy się już więcej porównywać z innymi, by uważać się za lepszych od innych, ani też nie będziemy się uchylali od służenia im i noszenia ich brzemion. Co więcej, jeśli jesteśmy chrześcijanami odkupionymi przez Boga dzięki Chrystusowi, to i wtedy nie będziemy porównywać się z innymi. To właśnie porównywanie się jest czymś wstrętnym i niebezpiecznym, co wynika z dalszych słów apostoła. Każdy niech bada własne postępowanie, a wtedy będzie miał uzasadnienie chluby wyłącznie w sobie samym, a nie w porównaniu z drugim, bowiem każdy własny ciężar poniesie. Innymi słowy, zamiast surowo poddawać bliźniego krytyce i porównywać go z samym sobą, powinniśmy nasze własne czyny poddać bardzo surowej próbie, bo każdy z nas niesie własny ciężar. To znaczy, jesteśmy odpowiedzialni przed Bogiem za swoją pracę, za swoje życie, za swoją służbę. I pewnego dnia będziemy musieli zdać przed Nim rachunek. Nie ma tu, powtórzmy, żadnej sprzeczności pomiędzy wypowiedzią apostoła jedni drugich brzemiona noście, a drugim wezwaniem każdy własny ciężar poniesie. Dlatego, że w pierwszym przypadku chodzi sami, nasze zadania na co dzień. Natomiast w drugim przypadku, gdy mowa jest o brzemionach, które mamy pomagać sobie nosić, chodzi o wielki ciężar, o to, co Musimy wspólnie z innymi pokonywać. Musimy sobie w tym pomagać. Tak więc powinniśmy pomagać sobie nawzajem w noszeniu tych ciężarów, które są zbyt ciężkie, by człowiek mógł je unieść, a z drugiej strony jest też i takie brzemię, którego nie da się podzielić z nikim i trzeba je nieść samemu. Jest to ciężar tych zadań, które Bóg postawił każdemu z nas do wykonania w ciągu życia i których nikt za nas nie wykona. Każdy z nas będzie musiał rozliczyć się przed Bogiem indywidualnie. Tego dnia okaże się, że prawdą są słowa, iż każdy własny ciężar poniesie. Apostoł Paweł daje nam szczególny przykład dźwigania ciężaru bliźniego. Pisze: bracia, jeśli ktoś zostałby przyłapany na jakimś wykroczeniu, wtedy wy, którzy żyjecie duchem, z całą łagodnością kierujcie go na dobrą drogę. Mamy więc poprawiać kogoś, kto popełnia błąd. W tekście oryginalnym słowo poprawiać to greckie katartizo, doprowadzać do porządku. Przywrócić do poprzedniego. Słowo to było używane w Grece świeckiej jako termin medyczny. Przy jego pomocy określało się właściwe ułożenie złamanej lub zwichniętej kości. Tak więc, jeśli ktoś zostanie przyłapany na czynieniu czegoś niewłaściwego, my mamy obowiązek zareagować na to. Nie możemy po prostu ominąć tej sytuacji. Nie możemy wymawiać się, że nic nas to nie obchodzi, że nie chcemy się w tę sprawę angażować. Nie wolno nam też potępiać takiego człowieka, ani nim pogardzać. A jeśli za niewłaściwy czyn spotyka go cierpienie, nie wolno nam mówić dobrze mu tak, albo niech sobie wypije to, co nawarzył. Nie powinniśmy go też oskarżać. Nie, to wszystko jest niewłaściwe. Naszym obowiązkiem jest poprawiać takiego człowieka łagodnie, tak, by mógł wrócić do równowagi. Naszym zadaniem jest sprowadzić go na właściwą drogę. Apostoł nie podaje nam tutaj dokładnych szczegółów, w jaki sposób mamy przywrócić swego upadłego brata do porządku, w jaki sposób poprawiać go. Możemy znaleźć jednak szczegóły na ten temat w instrukcjach danych nam przez samego Pana Jezusa w Ewangelii Mateusza w rozdziale osiemnastym. Pan Jezus naucza tam, że mamy podejść do swego brata i powiedzieć mu, na czym polega jego błąd, szczerze, na osobności. I Pan Jezus to czynił. Widzimy to w jego zachowaniu, w jego podejściu do swoich uczniów. Mamy starać się na nowo pozyskać takiego człowieka właśnie dla Chrystusa. Jeśli wypełnia nas Duch Święty, jesteśmy gotowi do spełnienia takiej misji. Nie jest to łatwe zadanie, podjąć się trudu poprawiania bliźniego, który grzeszy. Dlatego apostoł podkreśla, że sami musimy wtedy uważać na siebie, by nie ulec pokusie.
Nie wolno nam jednak uchylać się od wykonania trudnego zadania pomocy bliźnim, którzy zabrnęli w grzech i potrzebują skorygowania. Jeśli ktoś został przyłapany na jakimś wykroczeniu, wtedy wy, którzy żyjecie duchem, z całą łagodnością, pisze apostoł, kierujcie go na dobrą drogę. Zwróćmy uwagę na tę właśnie cechę, łagodność. Mamy postępować z łagodnością w takim przypadku, a łagodność to jeden z owoców Ducha Świętego. Wydaje się, że jedną z przyczyn, dla których tylko chrześcijanin, w którym działa Duch Święty, powinien pełnić tego rodzaju usługę, jest ta, że tylko ci, którzy rzeczywiście są pełni Ducha, są też łagodni. Apostoł dodaje, że powinniśmy zwracać uwagę bardziej na samych siebie, byśmy też nie byli kuszeni. I to nasuwa nam myśl, że owa łagodność wynika przede wszystkim z poczucia własnej słabości, własnej grzeszności. Tak więc, gdy nasz brat, wierzący chrześcijanin, zostanie przyłapany na grzechu, powinniśmy mu pomóc uporządkować jego życie. Powinniśmy czynić to łagodnie i pokornie. Gdybyśmy rozkazowi apostolskiemu i jego pouczeniom byli posłuszni, tak jak powinniśmy być, można byłoby uniknąć wielu uszczypliwych plotek, można byłoby zapobiec wielu poważnym kryzysom, a nawet odejściom od Pana. Powinniśmy jako chrześcijanie postępować w pełni świadomości i odpowiedzialności. Powinno to wynikać z faktu, że jesteśmy braćmi. Ten urywek w Nowym Testamencie daje odpowiedź na odpowiedzialne pytanie Kaina. Czyż jestem stróżem brata mego? Jeśli ktoś jest moim bratem, to ja jestem jego stróżem. Powinienem dbać o niego z miłością. Powinienem troszczyć się o jego dobro, o jego powodzenie. Nie wolno mi zajmować z jednej strony jakiegoś wyimaginowanego stanowiska wyższości i w ten sposób drażnić go, przed czym apostoł ostrzega, ani też nie wolno mi odrzucać jego wyższości nade mną, w ten sposób zazdrościć mu. Mamy uważać jedni drugich za wyższych od siebie. Powinniśmy kochać się nawzajem i służyć sobie. Jeśli mój brat wpadnie w grzech, moim zadaniem jest podnieść go i sprowadzić na właściwą drogę. Muszę to jednak czynić z całą łagodnością, delikatnie, z pełną współczucia miłością. Duch Święty z pewnością poprowadzi nas do takiego praktycznego życia, braterskiej troski i służby. I w ten sposób właśnie jedynie można wypełniać prawo Chrystusowe.
Studiując końcowe fragmenty listu do Galacjan, uczymy się, jak stosować Ewangelię w codziennym życiu. Widzimy, że potrzebne nam jest pełne pokory uświadomienie sobie własnej słabości i poddanie się przemieniającemu działaniu Ducha Świętego. Tylko w ten sposób możemy uzyskiwać siły do prowadzenia prawego, odpowiedzialnego życia, do sprostania zadaniom, jakie przed nami stoją i do udzielenia pomocy bliźnim.
Naszych audycji można słuchać na stronie internetowej w w w kropka t w r polska kropka org. Polecamy także strony w w w kropka t w r trzysta sześćdziesiąt kropka org oraz w w w kropka t t b kropka org. Był to program Impuls T W R Polska, pierwszego radia biblijnego w Polsce.